Po raz ostatni w 2019 roku Dawid Grubalski, Jakub Raszkowski i Dawid Klejna podsumujemy miniony rok KS Constract Lubawa. Rok najbogatszy w historii. To pytanie chyba do Dawida.
No tak, gdzieś dla nas ważny rok, po 3 latach, można powiedzieć, walki o awans. W końcu zrobiliśmy to. Na pewno teraz z perspektywy czasu wspomina się to miło, przyjemne momenty, ale jednak nie można zapominać, że to jednak po raz kolejny była ciężka przeprawa, bo wydaje się, że witaliśmy już się z Ekstraklasą w meczu z Lesznem, gdzie graliśmy dobrze. Wydawało się, że wygramy ten mecz i będzie już kwestią formalności nasz awans. Potem kolejne mecze barażowe, wrócił czarny sen w meczach z Gwiazdą Ruda Śląska, gdzie znów wydawało się, że wszystko jest na wyciągnięcie ręki, gdzie brakuje kilka minut do upragnionego awansu i po raz kolejny splot nieszczęśliwych zdarzeń odsyła nas do baraży z Pogonią i to z tą wielką marką udało nam się zdobyć historyczny awans.
Tak, no cały czas żyjemy tym awansem do Futsal Ekstraklasy i tą Futsal Ekstraklasą. Mamy dzisiaj z nami Jakuba. Dla Ciebie ta obecność też o czymś pewnie świadczy. Myślę, że tak nawet w kilku zdaniach wczoraj z trenerem Grubalskim myśmy powiedzieli, że to był dla Ciebie dobry rok. Jak go wspominasz?
Znaczy ten rok dla mnie zaczął się słabo, że tak powiem, bo całą drugą rundę w pierwszej lidze niestety nie miałem szansy zbyt dużo pograć z powodu różnych kontuzji. Lecz myślę, że awans na Euro podbudował mnie, żeby wyleczyć się. Awans do Ekstraklasy też mnie w pewnym sensie podbudował. Starałem się wrócić silniejszy niż byłem w pierwszej lidze i uważam, że taki się robię, lecz jeszcze nie jest to szczyt moich możliwości.
Tak, jesteśmy w Futsal Ekstraklasie, to podkreślamy, cały czas się tym cieszymy. To jest dla nas najważniejsze, bo tym żyjemy na co dzień, to też pewnie jest o tyle ważne, żeby tym żyć, o tym myśleć każdego dnia i dzięki temu rodzą się nasze małe i większe sukcesy. Dawid Grubalski. Prowadzenie zespołu w dwóch różnych ligach, w najwyższej klasie rozgrywkowej lidze, która gdzieś tam puka do tych najlepszych czołowych drużyn. Co się zmieniło w twojej pracy w przeciągu tego roku?
No na pewno po awansie trzeba było zrobić poważny rachunek sumienia i powiedzieć sobie wprost, na co nas stać obecną kadrą, wyciągnąć wnioski z zespołów z lat poprzednich, gdzieś obserwowało to Ekstraklasę, ktoś spadał, ktoś awansował, ktoś miał dużo szczęścia, żeby się utrzymać i tak dalej, i tak dalej. Wiedzieliśmy, że musimy się zdecydowanie wzmocnić, żeby spokojnie walczyć o pewne utrzymanie, o środek tabeli. Taki jest nasz cel na ten sezon, który do tej pory się sprawdza. No, pierwsze co, to trzeba było przede wszystkim znaleźć wzmocnień. I gdzieś to mi zajęło z półtora miesiąca, może dwa. No i myślę, że w jakimś stopniu się to udało. Zawodnicy, którzy nas dołączyli, mają ogromny wpływ na to, jak teraz nasza gra wygląda. A dla mnie też na pewno nowe doświadczenia, bardziej poukładane zespoły, więcej taktyki, więcej analizy przeciwnika, więcej analizy własnej gry. W zespołach, z którymi gramy, widać więcej automatyzmów i myślę, że dla mnie jako dla trenera rozszyfrowywanie tego, czy mierzenie się z każdym przeciwnikiem po kolei to super wyzwanie i całą swoją wiedzę i zaangażowanie staram się przekazywać na zespół. Także myślę, że to jest dla mnie największa nagroda za ten awans, że mogę pracować w taki sposób.
Tak, chociaż ja głównie jako kibic obserwując to, co dzieje się w zespole seniorskim, to, co działo się gdzieś tam na wiosnę, kiedy walczyliśmy, to, co dzieje się teraz i patrząc na to wszystko przez pryzmat trenera, to wydaje mi się, że ten zespół pierwszoligowy był bardzo, bardzo naznaczony twoją ręką, a ten dzisiejszy to taki dużo większy luz i swoboda w poczynaniach zawodników na boisku.
No tak, gdzieś trener jest przede wszystkim od tego, żeby zawodnikom nie przeszkadzać, a jedynie udzielać wskazówek, jeśli widzę, że nie jest aż tak duża potrzebna moja ingerencja. Zawodnicy mają dużą swobodę w grze, to też przygotowujemy po prostu te miejsce tym zawodnikom, którzy lubią pojedynki 1 na 1, którzy się dobrze w tym czują, po prostu staramy się im nie przeszkadzać. Tak jak mówisz, to tak może też po części wyglądać, że nie jesteśmy aż tak schematyczni, tak zamknięci gdzieś w moim zarysie gry, bo możemy teraz sobie pozwolić na trochę więcej. Też nasza rola w tym roku jest trochę inna. Przede wszystkim chcę rozwijać zawodników, tak jak Kuba, niestety kontuzjowany Seba, Arek Budzyn, mnóstwo młodych zawodników, czy też z krótką przygodą w futsalu. I nie mamy takiego dużego ciśnienia w tym roku. Po prostu chcemy się utrzymać, chcemy, żeby ci zawodnicy się rozwijali. Dlatego też mają zostawione więcej swobody na to, żeby na własnym organizmie poczuli i gorycz druzgocącej porażki jak z rekordem i jakiś super mecz, jaki graliśmy na przykład z Clearexem, Także po prostu mają większe pole do popisu.
Na ile zmienił się Jakub Raszkowski, korzystając tak jakby z dobrodziejstw brazylijskich magików?
Patrząc sama gra, jak patrzy się na Pedrinho oczywiście, to widać w nim, że on jak czuje, jak ma piłkę, to po prostu nic więcej mu nie potrzeba, on robi z nią co chce. Patrząc na niego można bardzo dużo się nauczyć. Tego luzu, tej techniki, którą on posiada, potrafi zagrać takie piłki, które nawet my nie wierzymy, że one mogą przejść tak naprawdę. Więc patrząc na grę jego można naprawdę dużo się nauczyć.
Ale te spoglądanie gdzieś tam na nogi Pedrinho sprawia, że Jakub Raszkowski coraz częściej próbuje tych swoich sił i wszystko wskazuje na to, że z czasem większość tych zagrań jest w stanie skopiować.
No staram się przede wszystkim uczyć od niego, próbować na treningu tego, co on robi, robić to w swojej grze oczywiście. Wiadomo, że nauka jest po to, żeby wyciągać wnioski z błędów, które się popełnia i uważam, że jestem na dobrej drodze, żeby nie być tak jak Pedrinho, lecz taką polską wersją może, że tak to nazwę.
Jakub Raszkowski, polska wersja Pedro Silva, no to naprawdę dobre życzenie na nowy rok w 2020 roku. No, dwa razy Pedrinho to Constract na pewno w czołówce. Co myślałeś, Dawid Rybalski oczywiście, co myślałeś po przyjeździe czwórki zagranicznych graczy, nie znając tak naprawdę ich osobiście, znając ich może w jakiejś części tylko z filmów, liczyłeś na to, że wkomponują się sami do zespołu i pomogą Ci zbudować ten zespół, czy myślałeś, że to będzie taka praca od przysłowiowego zera?
Na pewno nie od zera. Wiedziałem, że biorę zawodników z bogatą karierą futsalową. Większość z nich są młodymi zawodnikami, ale już jednak kilka czy kilkanaście sezonów grają w futsal, czy to jako juniorzy, czy już seniorzy. Wiedziałem, że nie będziemy na pewno zaczynać od podstaw. Na pewno pozytywnie mnie zaskoczyło to, jak cieszą się grą, to co mówi Kuba, jak mimo że dla kibiców może wygląda to, że niektórzy w jakiś sposób gwiazdorzą, bo po prostu są tak dobrzy, że czasami robią rzeczy, gdzie można złapać się za głowę, a mimo to mają mnóstwo szacunku do reszty zespołu, do mnie jako trenera w 100% ufają temu, co chcemy grać, są pełni zaangażowani, także na pewno na plus i I fajnie, że tak się wkomponowali, ale też tutaj duża, duża rola tego całego trzonu, który został z poprzedniego roku, bo mimo wszystko tę dyscyplinę, jaką wypracowaliśmy przez ostatnie lata w drodze do awansu, która w szatni na pewno w jakiś sposób została, to dla nich też jest ważne, dla tych chłopaków, którzy dołączyli zagranicznych, bo ta dyscyplina dopiero w połączeniu z pewnego rodzaju magią pozwala na to, że zdobywamy te punkty. Może jeszcze nie wygrywamy z czołowymi zespołami, ale udaje się zremisować. Można powiedzieć, że z tymi, którymi powinniśmy, powygrywaliśmy. Także myślę, że się stworzył ciekawy zespół i na pewno będziemy szukać coraz więcej stabilizacji w tej kadrze, bo nie o to chodzi, żeby co roku pół składu się zmieniało, żebyśmy zaczynali coś od nowa, od nowa, tylko żeby ustabilizować dziesiątkę zawodników, gdzieś robić kosmetyczne zmiany i z roku na rok walczyć o coraz wyższe cele.
Tak, byliśmy w pierwszej lidze, byliśmy w barażach, budowaliśmy zespół na Futsal Ekstraklasę i przyszedł wrzesień, zanim zaczęliśmy grać o punkty w Ekstraklasie, były Mistrzostwa Europy U19, w których oboje odgraliście ważne role. Dawid jako analityk kadry, Jakub jako zawodnik, który zdobył chyba pierwszą bramkę na Mistrzostwach Europy dla Polski, drugą, ale w pierwszym meczu.
Drugą.
Jak wspominacie ten turniej? Od Jakuba zacznijmy.
To jest w sumie każdego, mi się wydaje, największe marzenie, żeby pojechać na Euro. Nieważne to w jakiej dyscyplinie, lecz walczyliśmy o to 2 lata bodajże, żeby zbudować drużynę, której uda się awansować na to Euro. Sama przygoda na tym Euro to jest naprawdę wielkie przeżycie. Sama organizacja tego, uważam, była na bardzo dobrym poziomie. Nasza determinacja, żeby wygrywać z takim zespołem jak Rosja, to było taki klucz, żeby walczyć dalej w innych meczach. Uważam, że spełniliśmy tak więcej niż od nas oczekiwano.
Tak, jak widział to analityk kadry?
No tak jak Kuba mówi, na pewno zrobiliśmy więcej niż od nas oczekiwano, bo już przed samymi eliminacjami spisywano nas na straty. Jednak czasem taka sytuacja, takie położenie fajnie wpływa na zespół, na kolektyw i taki kolektyw się z meczu na mecz wytwarzał już przez te eliminacje. Wiedzieliśmy, że nie mamy takiego systemu szkolenia jak Portugalia, czy Rosja, czy Hiszpania. Wiedzieliśmy, że z takimi zespołami przyjdzie nam się zmierzyć, dlatego duża tutaj rola naszego polskiego charakteru i gdzieś zaangażowania chłopaków, którzy Wierzyli w to, że jest to możliwe i myślę, że ten mecz z Rosją, w którym Kuba zdobył bramkę, był dla nas najważniejszy z przekroju całego turnieju. To on pozwolił nam na uwierzenie w siebie i zdobycie medalu na Euro.
Tak, no, medalowy rok to na pewno duże osiągnięcie Was, tym bardziej ważna rzecz w perspektywie naszej młodzieży, która zobaczyła gdzieś, że można, że warto, że to wszystko tak naprawdę jest na wyciągnięcie ręki, kiedy się ciężko pracuje i myśli o tym każdego dnia. Wróciliście z sukcesami, uśmiechnięci, zadowoleni, od razu była Ekstraklasa, można powiedzieć, że nawet się delikatnie spóźnili na tą Ekstraklasę, przez co przekładaliśmy pierwsze spotkanie, które miało być inauguracyjne z FC Toruń. No i później zaczęło się to, na co wszyscy czekaliśmy. Może w większości na początku z obawami, jak się okazało zupełnie nieuzasadnionymi. 6 albo 7 kolejek, nie pamiętam już teraz dokładnie, Constract liderem Futsal Ekstraklasy. Można było się tego spodziewać, albo można było sobie to wyobrazić gdzieś tam w takich bardzo, bardzo, bardzo dalekich marzeniach.
No na pewno gdzieś patrząc długoterminowo na terminarz, byliśmy mocno sprężeni na to, żeby zdobywać punkty od pierwszych spotkań, bo wiedzieliśmy, jaką mamy końcówkę. Ta końcówka pokazała, że rzeczywiście z tego lidera szybko spadliśmy, bo czekał nas mecz za meczem z topowymi zespołami. No można powiedzieć, że to sprężenie nam bardzo wyszło i może aż ponad stan, bo nie spodziewaliśmy się, że tak się liga potoczy, że będziemy liderem, ale na pewno mieliśmy na początku rundy mecze, które powinniśmy powygrywać. No i tak się stało. Myślę, że na tym pierwszym flow polecieliśmy na sam szczyt, a później liga nas zweryfikowała. Ja się tego spodziewałem, ciągle mówiłem o tym, że walczymy o utrzymanie, bo tak jak mówiłem wcześniej, no jeszcze z nikim z topu nie udało nam się wygrać, ale to przed nami. Myślę, że i tak runda na plus i oby tak dalej.
Jakub, najlepszy mecz Constractu albo najlepszy mecz Constractu, w którym zagrałeś w tym sezonie?
Szczerze ciężko mi ocenić, ponieważ nie patrzę na swoją grę, przecież patrzę na grę drużyny całej, żeby to wyglądało wszystko jak najlepiej. Lecz tak ciężko mi jest ocenić, który mecz tak zapadł mi najbardziej w pamięć. Na pewno mecz, w którym strzeliłem bramkę Moxowi oraz dostałem MVP tego meczu, to jakoś też zapadł mi głębiej w pamięć.
Tak, no bo to był pewnie ten gol, który jeszcze został wybrany do miana bramki kolejki, no pamiętam Cinka.
Tak.
Tak, no, między innymi to te zagrania, które stara się kopiować i czasem się udaje. Także trzeba próbować dalej. A Dawid pamięta jedno spotkanie, które chciałby wyróżnić?
Myślę, że mimo wszystko może po części pechowy mecz z Clearexem, ale dla mnie bardzo ważne spotkanie po wysokiej porażce z Rekordem. Jechaliśmy do jednego z najmocniejszych zespołów w lidze. Wiedzieliśmy, że czeka nas spotkanie na wyjeździe. Dużo, dużo osób się doszukiwało kolejnego blamażu, a zespół zbudował się bardzo szybko, wierzył w to, na co nas tak naprawdę stać. I tak naprawdę zagraliśmy super, super mecz. Myślę, że długimi momentami zdecydowanie przeważaliśmy nad gospodarzami. No gdzieś splot nieszczęśliwych zdarzeń sprowadził nas do remisu. Jednak zaraz po meczu sobie powiedzieliśmy, że to jest pierwszy sezon, musimy wyciągać wnioski, ale że było to bardzo dobre spotkanie i jeżeli tak będziemy grać, to nie mamy czego się wstydzić.
Na ile widzisz szansę tego, żeby Constract zaskoczył całą futsalową Polskę i wskoczył na to pudło, które gdzieś tam cały czas w głowie istnieje po tych naprawdę kilku bardzo dobrych spotkaniach Constractu Lubawa?
No tak, na pewno gdzieś po tej rundzie jesteśmy blisko tej strefy medalowej, ale no naprawdę naszym najważniejszym celem na ten sezon jest przede wszystkim utrzymanie się i tak jak mówiłem wcześniej, ogrywanie mniej doświadczonych zawodników, tego będziemy szukać coraz więcej, bo wyższe cele będziemy sobie stawiać na kolejny sezon. Też trzeba pamiętać, że nie mamy zbyt szerokiej kadry, ciągle nas dręczą kontuzje, czasem szalone wykluczenia z gry i ciągle nie możemy nawet zagrać jednego meczu w pełnym zestawieniu, a gdzieś mówić tutaj o aspiracjach medalowych, nie grając pełnym składem, no to trochę mocno życzenie noworoczne. No, różnie to bywa w sporcie. Możemy złapać serię, możemy wskoczyć na to pudło, a może być tak, że za chwilę będziemy drżeć o to, żeby się w tej lidze utrzymać. Także mówię, w tym pierwszym roku nie będę na pewno zmieniał naszych założeń sprzed sezonu, bo jesteśmy gdzieś w środku, jesteśmy w miarę bezpieczni jak na ten dzień o utrzymanie. Jednak po prostu chcemy, żeby ten sezon był stabilny, taki jak pierwsza runda i żebyśmy mogli wtedy sobie powiedzieć, na co nas może być stać w przyszłym sezonie, na co stać poszczególnych zawodników i będziemy czekać na to, co nakreśli nam gdzieś prezes i na to, o co mamy walczyć w kolejnych latach.
Tak, no. Dużo, dużo rzeczy udało nam się dzisiaj tutaj przypomnieć, do dużo rzeczy wrócić. Przychodzi mi do głowy jeszcze jedna historia, może niezbyt kolorowa albo niezbyt przyjemna dla nas wszystkich. Pożegnaliśmy się w jakiś sposób z Danielem Sasem. Zawodnik, który jeszcze przed pół roku stanowił o sile, to od niego zaczynaliśmy Że tak powiem, wybierać ten podstawowy skład. Dziś już wiemy na pewno, że na razie ani też w żadnej chyba bliskiej przyszłości Daniel Sass nie będzie zdolny do tego, żeby dalej kontynuować karierę. Należy mu tylko podziękować, czy w jakiś sposób jeszcze bardziej wyróżnić?
No, zrobiliśmy, co mogliśmy tak naprawdę. Czekaliśmy na niego pełni wiary i nadziei. Można powiedzieć ponad pół roku, 9 miesięcy. On też bardzo chciał wrócić. My chcieliśmy, żeby wrócił. Jednak no, zdrowie jest najważniejsze i gdzieś ani on, ani my nie chcieliśmy ryzykować reszty życia dla futsalu. To jest jednak zbyt, zbyt, zbyt szalona, byłaby to zbyt szalona decyzja i wspólnie uznaliśmy, że lepiej będzie, jeśli skończy się to tak, jak się skończyło. Pożegnaliśmy Daniela na ostatnim domowym meczu w tym roku, który jeszcze dodatkowo wygraliśmy. Myślę, że też z trybun się cieszył, że jednak zostawił zespół, który jest gotowy wygrywać, o który tak godnie walczył tyle lat, walczył o tę ekstraklasę, wywalczył i teraz może oglądać kolegów, którzy godnie go zastępują i przynoszą dużo radości nam wszystkim mieszkającym w Lubawie.
Tak, jeszcze raz bardzo gorąco dziękujemy Danielowi za te wszystkie lata, bo można powiedzieć, że patrząc na tę całą drogę do awansu, to taka twarz tego awansu, bo od samego początku zawsze był gdzieś tam na czele tej drużyny. Jeszcze raz dziękujemy. No i cóż, powoli będziemy kończyć, powoli będziemy się zbliżać do nowego roku. Co na początku spotka, na co mogą czekać na samym początku kibice futsalu w Lubawie?
No, czeka nas spotkanie pucharowe. Powinniśmy grać na wyjeździe, jednak zespół ze Zgierza ma problem tego dnia z halą i teraz w niedzielę, to jest 5 stycznia o 16 gramy pierwsze spotkanie z pierwszoligowym zespołem z Zgierza, którego pamiętamy z pierwszej ligi. Nie było łatwo. Pamiętam, że w nerwowych okolicznościach tam wygraliśmy. Także na pewno czeka nas ciekawe spotkanie. No a już tydzień później, bodajże 11 stycznia, gramy na antenie Sport Clubu z naszym najbliższym rywalem, jeśli chodzi o geografię, z FC Toruń.
w arenie Toruń, także myślę, że bardzo ciekawe czeka nas spotkanie.
Tak, czekamy na te mecze ekstraklasowe przede wszystkim, bo tam ta rywalizacja na początku na pewno znowu będzie bardzo ciekawa i znowu będziemy liczyli na to, że będziemy tam seryjnie zdobywać punkty, tak jak to było na początku, choć na początku w FC Toruń nas ominęło w pierwszej rundzie, także teraz musimy równie dobrze rozpocząć. No nie pozostaje nic innego, jak życzyć sobie, zespołowi, wszystkim zawodnikom, działaczom, kibicom, wszystkim sympatykom futsalu w Lubawie, w regionie, w Polsce. Wszystkiego dobrego w nowym roku, spełnienia marzeń, realizacji wszystkich planów i do zobaczenia na futsalowych boiskach. Dziękuję.